To oficjalny koniec Nitrozyniaka na YouTubie. Jego dwa kanały, z czego jeden miał ponad dwa i pół miliona subów, zostały dożywotnio zbanowane przez platformę. Mam dla was oficjalne oświadczenie z biura prasowego YouTube'a.
Zbanowali mi dwa kanały na YouTubie. Jeśli rzeczywiście jest tak, że nigdy więcej nie będę miał konta na YouTubie, to ja bym chciał wszystkim podziękować.
Dodatkowo omówimy mocny, godzinny film na Nitra, który wrzucił Nie wiem, ale się dowiem. Dużo czarnych chmur zebrało się nad Nitrem i zaraz wszystko przegadamy. Dodatkowo media zawrzały po tym, jakoby Morawiecki miał obiecać premię reprezentacji Polski w wysokości trzydziestu milionów złotych. Mamy dalsze odklejki Kanyego Westa i ciekawe aferki za granicy. Subskrybuj kanał, żeby zawsze być na czasie i oczywiście po najszybsze dawki newsów. Dropnij łapkę w górę, bo inaczej dostaniesz kopa z półobrotu. Zaczniemy od powrotu do przeszłości i pierwszym tematem będzie Fortnite, ponieważ jak pewnie słyszeliście, wyszedł już chapter cztery i w trailerze nowego Fortnite'a było widać mister Beasta, więc prawdopodobnie dodadzą jego skina do gry i standardowo mam dla was wymowną reakcję od eksperta Speeda.
Mister Beast! Mister Beast! Mister Beast! Mister Beast! Yeah!
Teraz ponownie wrócimy do streamera Adin Ross, czyli jednego z topowych twórców na Twitchu, i Adin ma na dupie bardzo toksyczną grupę hejterów, którzy co chwilę wyzywają na jego adres jednostki antyterrorystyczne. Ostatnio wyciekło nagranie z kamerki policjanta, jak go zatrzymują podczas takiego swattingu i serio wygląda to strasznie. Dosłownie jeden zły ruch i Adin mógł zostać tam postrzelony. Ostatnio wam pokazywałem, jak Adin konfrontował na live jednego z typów, którzy zamawiają mu do domu policję. I w zeszłym tygodniu po raz kolejny na jego nowy adres zostały wezwane służby. A najgorsze jest to, o czym tutaj powiedział Adin, bo typ, który mu wzywa policję, zagroził, że jeżeli na jego streamach będą pojawiać się czarnoskórzy, to ciągle będzie wzywał jednostki do jego domu.
Until you stop having black people on your stream, I'm gonna continue to swat you. I don't care. You're racist as fuck, bro. You're weird as fuck, bro. Like, I
Obrzydliwa sprawa i o równie obrzydliwej odklejce mówiłem wam w ostatnich newsach na temat Kanyego Westa. Kanye na ostatnim wywiadzie wychwalał pana z wąsem, za co dostał permbana na Twitterze. I to osobiście od samego Elona Muska. Elon nawet mu napisał w S M S-ie, że zaszedł za daleko. I Kanye wyskoczył z tym postem na Instagramie, gdzie napisał, że Elon Musk jest w połowie Chińczykiem, jest hybrydą człowieka i takich Elonów jest pewnie z trzydzieści. Elon to skomentował, że odebrał to jako komplement, a West mu odpisał, że tak właśnie miał to zrozumieć. Teraz przegadamy grubą krajową aferkę, bo ostatnio media zawrzały po opublikowaniu informacji, jakoby Morawiecki miał obiecać co najmniej trzydzieści milionów premii dla polskich piłkarzy za wyjście z grupy na mistrzostwach. Powiedział, że ten sukces jest wart każdych pieniędzy.
Ja uważam, że e, jakaś premia się też należy naszym piłkarzom, ponieważ wyszli rzeczywiście z grupy W ogóle przecież grali naprawdę nieźle.
Obietnica miała zostać złożona przed wyjazdem drużyny do Kataru. Prezes P Z P N przyznał, że słyszał o premii, ale nie zna jej szczegółów. Sprawa wywołała tak duże poruszenie między innymi przez dużą inflację w Polsce, podczas której premier chce dać tak ogromne pieniądze piłkarzom, którzy de facto no, na brak pieniędzy nie narzekają.
W ogóle nikomu ja bym nie dał pieniędzy, bo czy ktoś zasłużył, czy nie? Chyba tylko bramkarz.
I oczywiście te trzydzieści milionów nie szłoby z prywatnej kieszeni pana Mateusza Morawieckiego, tylko z pieniędzy wszystkich podatników. Ponadto za awans do grupy pucharowej i sam udział w turnieju nasza reprezentacja zarobiła trzynaście milionów dolarów, czyli jakieś siedemdziesiąt sześć milionów złotych, które P Z P N ma otrzymać od FIFA i połowa tej kwoty ma trafić do zawodników, więc każdy z nich otrzyma ponad milion. Ogólnie bardzo duże szambo wylało się na Twitterze, masa krytyki ze strony chociażby polityków, która jest w sumie uzasadniona. Nawet sami przedstawiciele PiSu uważają, że taka sytuacja byłaby strzałem w stopę. Morawiecki jednak dodał wpis na swój profil na Facebooku, gdzie w ostatniej linijce napisał, że nie ma pieniędzy w budżecie na tę premię. Teraz coś o aktualnie najgorętszym i najgłośniejszym temacie w polskim internecie, czyli oficjalnym banie Nitrozyniaka na YouTubie. Miesiąc temu jako pierwszy informowałem was, że wykopki wzięły się za Nitro i zaczęły zbierać do kupy jego krzywe akcje, między innymi z Omegle. Potem stworzyli sklejkę jego mocnych shotów, które Nitro konsekwentnie zdejmował i cenzurował na mocy praw autorskich, ale forum Wykop cały czas nie odpuszczało, aż kanał Nie Wiem, ale się dowiem, który też ma tam konto, pokazał Nitro, ale zupełnie innego punktu niż wszyscy dotychczas, bo przedstawił, jak szkodliwe z punktu widzenia psychologii ma zachowanie Nitro na jego społeczność. Nie wiem, ale się dowiem wrzucił godzinny film, który podzielił na sześć rozdziałów, takie jak fundamenty działalności Nitra, które od śmiesznych telefonów były oparte na poniżaniu innych, wyśmiewaniu ludzi, niszczeniu wizerunku innym youtuberom i ciągłych dramach.
Nie tylko budował społeczność na poniżaniu ludzi przez telefon, ale również uczestnicząc w konfliktach grupowych oraz w pojedynkę. Nitro zawsze musiał posiadać jakiegoś wroga, kogoś, z kogo można było żartować, poniżać i wymyślać przezwiska. Schemat się powtarza. Nitro nie może pozostać bez konfliktu, bez wroga, którego społeczność może obrzucać obelgami.
Mocnym wątkiem, który zaznaczył Nie wiem, ale się dowiem, są niedawne szoty Nitra, jak między innymi pomawiał Izaka o zdradzanie swojej żony.
Odnośnie ty- tego pecha, co ma, to on ogólnie ma pecha. Raz się potknął i kilkukrotnie w jedną streamerkę wjechał. Wpadł na nią. Nie, w tamtym okresie to chyba tylko Izak miał żonę.
Czy dawny shot, jak sugerował, że Rock krzywdzi seksualnie swojego syna.
Tutaj na siłę robił. Przecież to nie jest rok i...
Nie będę robił na siłę wiebów, tak?
i... Nie no, nie, nie, nie wolno na siłę, no nie bądź rokiem z Miszorem, tak? Zrobił mu na siłę i...
Wiedźmina z seksem.
No.
Szczerze, na przykład ja nigdy wcześniej nie widziałem tego shota z Rockiem, ale Nitro walił takimi tekstami w przeszłości, ale teraz bardzo go dotykają teksty na temat jego syna. I oprócz tego sam wielokrotnie śmiał się z dzieci na Omegle w dwa tysiące osiemnastym czy dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Czy ten szczerbaty okularnik mógłby tam nam nie przeszkadzać w miłosnych pogawędkach? No. Po chuj ci ten stanik?
Bo lubię.
Pano szeroka jest to opona, nie?
No. No.
A twoje brwi wyglądają, jakbym ci kurwa przyhamował awaryjnie na nich.
Zostały też wyciągnięte szoty, jak Nitro odpowiada trollom na czacie, życząc im śmierci, wyzywając im matki i tak dalej. I tutaj można się spierać, że to może oni pierwsi napisali coś mocnego na czacie, a Nitro sprowokowany im po prostu odpowiedział. Ale wciąż twórca z taką pozycją, który daje się wyprowadzić z równowagi do takiego stopnia, tutaj jest coś nie tak. Warto zaznaczyć, że Nitro do dzisiaj nie potrafi się kontrolować, czego przykładem jest ostatnia drama z Boxdelem. I na przykład rodzic po samym jego kanale na YouTubie nie był w stanie zweryfikować, że jest toksycznym twórcą.
Model biznesowy Zyniaka jest jednak zbudowany tak, aby rodzic nie mógł się zorientować, w jakim charakterze działalność on prowadzi. Premedytacją stara się ukryć swoje zachowania, usuwając transmisję, gdzie wyleje się jego toksyczność. Rodzic ma bardzo małe szanse na zorientowanie się, jaki content prowadzi ten youtuber. Vlogi z rodzinką, vlogi z dzieckiem, relacje z wydarzeń, a za chwilę poniżanie, obrażanie i niszczenie wizerunków ludzi. Z jednej strony tworzenie ubrań dla dzieci, z drugiej wyzywanie matek widzów.
Szczerze to wątpię, że Nitro od początku tak sobie rozplanował karierę i że w taki sposób zdobędzie publikę, bo nie wiem, ale się dowiem, przedstawił to trochę jakby od początku to był taki plan i zamysł postaci Nitra, a takiej postaci nie ma. Nitro jest po prostu turbotoksycznym człowiekiem. Polecam wam obejrzeć cały materiał, nie wiem, ale się dowiem, tam jest jeszcze dużo innych bardzo ważnych wątków. Oczywiście są tam rzeczy, o które idzie się przyczepić, tak jak na przykład chronologia niektórych shotów, czy sugerując, że content Nitra stricte celuje w dzieci. Natomiast sam przekaz i wiadomość tego filmu dziesięć na dziesięć. Nitro przez swoje zachowania jest znienawidzony między innymi na Wykopie, który wczoraj dopiął swego i dwa kanały Nitra zostały oficjalnie, permanentnie zbanowane z platformy. Według oficjalnego komunikatu to nie poszło o jego toksyczne zachowania czy ostatni film nie wiem, ale się dowiem, bo z tego co wrzucił Nitro na Twittera, YouTube argumentuje blokadę kanału w tym, że kiedy dostał strajka na kanał za jeden ze swoich filmów, dostając pierwszego strajka na kanał macie tygodniową blokadę wrzucania jakichkolwiek treści na YouTube'a, a on na swoim drugim kanale publikował treści, informował tam ludzi, że ma bana na głównym kanale. Nie możecie w taki sposób obchodzić blokadę od YouTube'a, wrzucając sobie film na jakiś drugi kanał, kiedy na pierwszym macie strajka. Portal Spider's Web skontaktował się z biurem prasowym YouTube'a, który napisał: Nitrozyniak otrzymał ostrzeżenie za przesyłanie treści, które naruszają nasze zasady dotyczące nękania. Spowodowało to zawieszenie uprawnień do publikowania. Podczas tego zawieszenia twórca próbował obejść egzekwowanie zasad i używał innego kanału do publikowania treści, w wyniku czego oba kanały zostały zamknięte. Spider's Web skontaktował się jeszcze telefonicznie z biurem prasowym YouTube'a i dostali potwierdzenie, że ban dla obu kanałów Nitrozyniaka jest dożywotni. Maja Staśko również dostała potwierdzenie od biura prasowego YouTube'a, że blokada jest stała oraz że została nałożona ręcznie przez pracowników YouTube'a, a nie przez masowe reporty. Więc Nitro oprócz tego, że nie odzyska swoich dwóch kanałów, to nie może założyć żadnego nowego kanału. Ten ban jego dwóch kanałów za ominięcie strajka na YouTubie to wygląda mi bardziej jak dobry pretekst YouTube'a do wywalenia go z platformy. I patrząc na całokształt jego działalności, nie widzę scenariusza, że YouTube odwoła swoją decyzję. Może to zbieg okoliczności, ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że YouTube nagle po pół roku Zorientował się, że Nitro łamał ich zasady i omijał strajka. Szczególnie, że jakoś od miesiąca jego kanał był non-stop zgłaszany przez Wykop, przez Majestaśko i dzień po głośnym filmie na temat jego działalności dostaje bana na dwóch kanałach. To wszystko ma za sobą na pewno grubsze podłoże. Warto wspomnieć, że kanał na Twitchu Nitra też został permanentnie zbanowany kilka miesięcy temu. Dostał go oczywiście za obrażanie innych twórców, a dokładnie to streamerek na czacie. Więc Zyniak stracił możliwość zarabiania na swoich dwóch największych platformach. Nie wiadomo, jak wygląda sytuacja z jego pojawianiem się na innych kanałach i czy to na przykład nie jest ban wizerunkowy. Coś na zasadzie tego, co ma Rafonix, bo jeżeli to ban wizerunkowy, to Nitro ma brak możliwości uczestniczenia na galach freak fightowych. Twórcy będą się bać nagrywać z nim jakikolwiek content, no bo algorytm może wtedy zbanować kanał. Oczywiście Zyniakowi wciąż zostaje spory Instagram, TikTok czy Twitter, ale na żadnej z tych platform nie będzie mógł publikować filmów jak na YouTubie i zarabiać z nich takie pieniądze. Natomiast wygląda na to, że Nitro już się pogodził ze stratą i po banie dodał do siebie serię Insta Stories, gdzie między innymi powiedział, że film Nie wiem, ale się dowiem jest trafny. Tak, też jestem zdziwiony, że Nitro mu przyznaje rację i dał mu do zrozumienia.
Bo moim zdaniem ten film jest mocny, jest bardzo mocny, trafny w wielu częściach tego, tego filmu. Dużo mi też pomógł zrozumieć ten film. Oczywiście też nie ukrywajmy, że tam sporo też jakichś naciągnięć czy manipulacji było e, i rzeczy wyrwanych z kontekstów. To nie zmienia faktu, że zarys tego filmu jest prawidłowy.
Przyznał też, że powinien dawać lepszy przykład.
Też wydaje mi się, że musiałem do tego trochę dojrzeć. Ludzie na takim miejscu jak ja e, powinni mm, sobą reprezentować coś więcej.
Nitro też dał znać, że będzie od tego bana się odwoływać.
Ja ze swojej strony spróbuję się od tego odwołać.
Szczerze wątpię, że przyniesie to jakiś rezultat, a Nitro powiedział, że ma na siebie inne pomysły i zajmuje się jakimiś innymi rzeczami, o których widzowie nie do końca wiedzą.
Do wszystkich ludzi, którzy mnie nienawidzą i się cieszą, jesteście mali, małymi ludźmi. Mam chyba parę pomysłów na siebie, mam też rzeczy, które robię, nie wszyscy wiedzą nawet jakie.
Jako twórca, który był na przykład wyzywany przez Nitra od p***ałów, pomawiał mnie, że mówiłem coś, czego nigdy nie powiedziałem, dużo razy niszczył mój wizerunek. To szczerze, ja nie będę za nim tęsknić, ale jestem ciekaw, co wy sądzicie i czy uważacie, że ta blokada była słuszna. W tym momencie spierdzielam, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!